Cześć, hej, z tej strony Filip. Witam Cię na kanale Mindcroft, na kanale poświęconym życiu. A dzisiaj po piekle, po czyśćcu i po niebie zostaje jeszcze jedno miejsce. Miejsce, w którym ludzie spędzają najwięcej czasu. Przyzwyczajenie. Bo można żyć w piekle i nawet tego nie widzieć. Można być w czyśćcu i nie zrobić ani jednego kroku. Można nawet dotknąć nieba i wrócić. Nie dlatego, że coś poszło nie tak, tylko dlatego, że przyzwyczajenie jest silniejsze niż rozumienie. Bo rozumienie nie zmienia życia. Zmienia je dopiero moment, w którym widzisz, do czego zdążyłeś się przyzwyczaić. To nie jest zmęczenie, to przyzwyczajenie. I właśnie dlatego jest tak niebezpieczne. Przyzwyczajenie nie boli, dlatego tak długo w nim tkwisz. Nie krzyczy, nie alarmuje, nie mówi, że coś jest nie tak. Przyzwyczajenie po prostu sprawia, że wszystko zaczyna wydawać się normalne. Najgorsze w przyzwyczajeniu nie jest cierpienie. Najgorszy jest spokój. Spokój, który nie wynika z harmonii, tylko z tego, że przestałeś zadawać pytania. Przestajesz się buntować, przestajesz szukać, przestajesz czuć, że coś jest nie tak. W pewnym momencie nie mówisz już, że jest mi źle. Mówisz po prostu tak jest. I właśnie wtedy przyzwyczajenie wygrywa. Bo jeśli coś tak jest po prostu, to nie trzeba tego zmieniać. Możesz być bardzo silny i jednocześnie całkowicie uwięziony. Możesz być na tyle silny, żeby wytrzymać życie, które całkowicie cię nie spełnia. I jednocześnie za słaby, żeby je zmienić. Ci, którzy bali się żyć, tam gdzie byli, tam zostali. Przyzwyczajenie nie zatrzyma cię siłą. Ono trzyma cię znajomością. Znasz ten stan, znasz te emocje, znasz ten ciężar. Nie wiesz, co jest dalej. A to wystarczy, żeby zostać.
Po czasie przyzwyczajenie zaczyna udawać ciebie. Myślisz, że to ty jesteś zmęczony. Myślisz, że to ty jesteś taki. A to tylko schemat, który działa wystarczająco długo, żebyś przestał go zauważać. Przełom nie polega na działaniu. Przełom polega na tym, że pierwszy raz widzisz, że to nie musi tak wyglądać. Nie wiesz jeszcze jak, nie masz jeszcze planu, ale już wiesz jedno. To nie jest normalne, to jest znane. Nie pytaj dziś, jak to zmienić. Zapytaj tylko, ile rzeczy w twoim życiu nazywasz normalnością tylko dlatego, że jesteś do nich przyzwyczajony. Mindcroft.